Osiedlowa uliczka generała Augusta Fieldorfa. Drogę zbudowano ponad 6 lat temu. Część pieniędzy wyłożył samorząd, resztę dołożyli mieszkańcy osiedla. Droga jest równa, bez dziur, a to skłania wielu kierowców niestety do bardzo szybkiej jazdy, bywa, że niebezpiecznej.
Kierowcy nie stosują się do znaku ograniczenia prędkości i przejeżdżają z bardzo dużą prędkością, nie bacząc tutaj na pieszych ani na inne osoby, które poruszają się tutaj. I ostatnio była taka sytuacja, iż tutaj pan z dzieckiem właśnie wychodził z samochodu, a kierowca jadąc grubo ponad 100 na godzinę prawie doszło do tego, iż to dziecko przejechał. Na szczęście rodzic zauważył tą sytuację i do tragedii nie doszło.
Dlatego mieszkańcy proszą i apelują o pomoc.
Dobrym rozwiązaniem byłoby tutaj wprowadzenie progu spowalniającego. Może nie takie jak tutaj jest obok na ulicy na Jankowskiego Łagodnego, tylko takiego trochę naprawdę zmuszającego kierowców do tego, żeby zdjęli tę nogę z gazu, gdyż w przeciwnym wypadku mogłoby to grozić, nie wiem, uszkodzeniem podwozia.
Młodzi kierowcy widocznie, bo tylko oni najwięcej tutaj kursują w tym rejonie. No, rozwijają tą szybkość tak, nie wiem, setka, ponad setkę. No i z kolei te głośne, głośne wycie tego samochodu, przyspieszanie tu szczególnie i dawanie na wysokie obroty. No i to szczególnie bardzo, bardzo tutaj niepokoi tych mieszkańców, w ogóle zakłóca ciszę nocną.
W związku z tym mieszkańcy apelują o szybką interwencję do władz miasta.
W zasadzie to my pierwszy raz słyszymy o tym, że na Fieldorfa jest problem prędkości. Powiem więcej, szerzej, na tym osiedlu ogólnie dotąd nie dochodziły do nas informacje, że na tych uliczkach osiedlowych mniejszych jest jakiś większy problem z prędkością. Nie mówię o pojedynczych incydentach, które zawsze i wszędzie się w zasadzie zdarzają. Natomiast jeśli chodzi o możliwości, nie powiem nie. No.
Według procedury wniosek mieszkańców opiniuje Policja, Zarząd Dróg Miejskich oraz Wydział Zarządzania Ruchem Drogowym. Trwa to kilka tygodni. Gdy jest zielone światło, trzeba zrobić projekt i można budować próg zwalniający. Mieszkańcy przyznają, że w urzędzie w tej sprawie jeszcze nie byli. Mają także jeszcze inny problem. Chodzi o miejsca dla niepełnosprawnych. Nie o ich brak, a nadmiar.
Te trzy miejsca są jedynymi wolnymi miejscami. Przez okres, mieszkamy tutaj ponad 6 lat, 2 czy 3 razy byłem świadkiem, gdzie na jednym z tych miejsc był zaparkowany samochód. Pozostałe miejsca po prostu nie są wykorzystywane. Można to zorganizować na tej zasadzie, że w momencie, w którym pojawi się tego typu osoba, występuje z wnioskiem i z automatu wyznacza się miejsce.
Dyrektor Wydziału Zarządzania Ruchem Drogowym przyznaje, że to jest problem, dlatego zdecydowano, że od września ruszy w całej Legnicy weryfikacja miejsc z kopertą. Sprawdzi to Policja i Straż Miejska.
To są jednak potężna ilość miejsc dla niepełnosprawnych. Tutaj nawet bym zachęcał mieszkańców naszego miasta o sygnały do nas tutaj, do Wydziału Zarządzania Ruchem, do Straży Miejskiej, że są takie miejsca właśnie, które są niewykorzystywane przez osoby niepełnosprawne.
A my sprawdzimy, z czego to wynika, czy te osoby już nie mają tej karty, czy te osoby się wyprowadziły.
Tak więc wydaje się, że oczekiwania mieszkańców ulicy Fieldorfa powinny być załatwione po ich myśli. Pytanie tylko, jak długo będą musieli czekać. Sprawie będziemy się przyglądać.